Hejo, zaczynamy tego vloga wyjazdem do Paryża. Na początku nic nie szło po naszej myśli, bo przełożyli nam loty, apartament okazał się nieposprzątany i w ogóle nieprzygotowany, a na koniec zgubiłam pieniądze. Nagraliśmy jednak trochę ujęć i Wam je pokażę. Przylecieliśmy tutaj do Paryża między innymi w jednym głównym celu, a mianowicie spotkać się z naszym przyjacielem, a dokładniej z moim przyjacielem, ale Bartosz też już miał przyjemność go poznać, Julianem. Julian jest z Kolumbii i ja go poznałam w liceum w Hopatcong. Filmik z Hopatcong High School wyjedzie Wam tutaj na górze, który nagrałam wraz z moją siostrzenicą. I ja tam w tym liceum, to było pierwsze liceum, do którego ja trafiłam, jak przeprowadziliśmy się do Stanów, miałam takie dodatkowe zajęcia z języka angielskiego, ESL, English as a Second Language. I ja na tych zajęciach, słuchajcie, byłam sama, ponieważ Hopatcong to jest nieduża miejscowość i tam nie ma za dużo imigrantów, więc ja byłam sama na tych zajęciach z nauczycielką przez pierwszy semestr, a potem w trakcie drugiego semestru pojawił się właśnie Julian, który przyjechał na wymianę studencką na pół roku. I w ten sposób się zaprzyjaźniliśmy, bo było mi raźniej, bo byliśmy we dwójkę i nauczycielka i obydwoje tego języka się uczyliśmy. I Julian już był u mnie, więc osoby, które oglądają mnie od praktycznie samego początku, mogą go kojarzyć, ponieważ właśnie jednym z pierwszych vlogów był vlog właśnie z Krakowa, nagrany z Julianem, więc spotkaliśmy się już w Polsce, teraz spotkaliśmy się w połowie drogi, ponieważ Julian ma rodzinę w Barcelonie, więc stwierdziliśmy, że on przyleci do Paryża, my z Polski przylecimy do Paryża i spotkamy się po środku. No i teraz nasza kolej, żeby odwiedzić Juliana w Kolumbii. Zaproszenie mamy cały czas aktualne i cały czas o tym ostro myślimy, tylko cena tych biletów odstrasza, ale zwiedzanie Kolumbii jeszcze z lokalsem brzmi na pewno naprawdę super i będziemy chcieli to zrobić.
Am I recording right now?
Yes, you are.
Hi guys, this is Julian and we're today in Paris. Izabela and Bartosz are doing a TikTok right now. They want to do this new trend, I don't know. So we're here in Notre Dame and they're walking there. They're so nice. I love them so much. They're like the perfect couple. Look at them.
Weszliśmy do galerii Lafayette zobaczyć na drogie rzeczy, na które nas nie stać, a teraz jesteśmy na samej górze, na dachu, z którego jest piękny widok na cały Paryż. Ojejku, aż mam lęk wysokości.
Patrzcie, jakie mam piękne tło. Bazylika Sacré-Cœur. Jesteśmy na takim wzgórzu i wiecie co? Cieszę się, ponieważ jesteśmy tutaj z moją przyjaciółką z dzieciństwa, która mieszka tutaj już ze swoim mężem od 4 lat i pierwszy raz na wyjeździe to nie ja muszę być przewodnikiem. I to jest taka ulga, bo ja tylko chodzę tam, gdzie mnie prowadzą i ja nie muszę się przejmować, jak gdzieś dojechać, co sprawdzić, ogarnąć, pozaznaczać na mapie. Zazwyczaj jak gdzieś jedziemy, to ja jestem tym organizatorem, który wyszukuje miejsca, zaznacza je na mapie i organizuje każdy dzień. Tymczasem ja tutaj już przyjechałam na gotowe i wszystko jest zrobione za mnie i po prostu czuję się teraz naprawdę jak na wakacjach. Jest jedna rzecz, której się nie spodziewałam, która mnie zaskoczyła w Paryżu, ale wynika to po prostu z mojej niewiedzy. Nie wiedziałam, że Paryż jest tak duży. W sensie, że ja w mojej głowie wszystkie popularne atrakcje były skumulowane obok siebie, bo tak to jak mi się nos świeci, są zawsze pokazane, że są obok siebie, czy to w filmach, serialach, czy jak ktoś podróżuje, to pokazuje najczęściej właśnie Notre Dame, pokazuje Louvre, pokazuje wieżę Eiffla i ja byłam przekonana, że to jest wszystko, wiecie, bardzo blisko, najlepiej koło siebie. Tymczasem okazuje się, że z jednej atrakcji do drugiej, czy tam to z jednego zabytku do drugiego, trzeba przejść minimum 25 minut albo nawet jechać metrem przez kilka stacji. I ja byłam tak, co? Mówiłam już co prawda o tym na Instagramie, ale słuchajcie, ja nagle dostałam jakiegoś lęku przed lataniem. Ja kiedyś jako nastolatka uwielbiałam latać i im bardziej telepało, im bardziej samolot się tak przekręcał na boki, dla mnie tym było lepiej. Od jakiegoś czasu, wydaje mi się, że to się zaczęło od naszego lotu, pamiętam, na Zanzibar, wtedy się tak delikatnie stresowałam, ale to się pogłębia, z każdym lotem jest to coraz gorzej i ja teraz jestem na takim etapie, że mój zegarek daje mi powiadomienie, że mam za wysokie tętno i ja to sprawdzałam, ponieważ moje tętno zazwyczaj w spoczynku wynosi tak 70-80, podczas spaceru czy tam jakiegoś marszu 110, a jak siedzę sobie spokojnie w samolocie 120. I mój zegarek nie wie, co się dzieje i wysłał mi powiadomienie, dlaczego masz takie wysokie tętno, skoro nie ćwiczysz i się nie ruszasz. Sama chciałabym wiedzieć. Będę dzisiaj gotować zupę brokułowo-serową. Najpyszniejszą jedliśmy w Stanach, w Panera. To jest taka sieciówka tam. I oni też je sprzedają, te zupy w takich supermarketach już jako gotowe, jako ta marka, jako ta restauracja. I spróbuję ją w końcu odwzorować w Polsce. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Mam marchewkę, brokuła, ser cheddar i śmietankę 30%.
Zostawię Wam oczywiście link do przepisu, z którego korzystałam. Zupa robi się bardzo szybko i wyszła przepyszna, tutaj spoiler. Podsmażamy cebulę i marchewkę. Marchewkę starłam na tarce, a brokuła pokroiłam w jak najmniejsze różyczki. I do podsmażonych warzyw dodałam łyżkę mąki, tak do zagęszczenia. Wlewam bulion warzywny, dodaję brokuła i gotuję dosłownie chwilę, bo on się robi bardzo szybko miękki. Na tarce ścieram całą kostkę sera cheddar i będę dodawać do zupy wraz z śmietanką 30%.
Dobra, słona. No.
O matko, kitku mój ty. Biedny.
No jeszcze jest pijana.
Nie, ona leży tak. Bartosz.
No bo śpi. No jest po narkozie.
A nie, dobra, głową w dół.
Chodź, no dobra.
A ta strzykawka to jest do ust?
Tak, ona jest tylko tak zabezpieczona, ale my mamy sobie to zdjąć. To...
Co? O taka?
Nie, mamy to zdjąć, bo to jest do ust tylko.
Pokaż.
To możesz wyjąć igłę.
Kocie, będziesz chciała wyjść? Czy nie? Ona, patrz, o tutaj ma twarz.
Tak, wiem. I dajmy ją na górę, do kaloryfera, żeby sobie odpoczęła. Bo potrzebuje teraz.
Nasz kochany Kitku, słuchajcie, musiał przejść operację ekstrakcji zębów i nie mieści mi się to w głowie, bo ona jest cały czas moim malutkim dzieciaczkiem, moim malutkim kotkiem, a tutaj ona już będzie miała prawie 10 lat i zaczynają pojawiać się problemy z zębami. Nasza pani weterynarz powiedziała, że to jest genetycznie, że ona ma słabe dziąsła i słabe zęby. I szykowaliśmy się na ekstrakcję jednego, skończyło się na dwóch. Przy okazji miała usuwany kamień i zrobioną morfologię i teraz już jest w domku i już dochodzi do siebie, ale też widzimy, jak ta narkoza źle na nią, znaczy źle na nią wpłynęła, osłabiła ją i jak miała narkozę, jak miała ile tam, półtora roku, jak miała sterylizację, to ona wtedy bardzo szybko doszła do siebie. Pamiętam, że w ciągu kilku godzin ona już normalnie chodziła. Teraz przez to, że ona już jest starsza, to widać, że to było dla jej organizmu dosyć obciążające. Pokażę Wam kilka nagrań. Kto jest takim dzielnym kotkiem? Takim dzielnym kotkiem. Mówiliśmy jej dużo takich mokrych rzeczy, bo wiadomo, że ona po tej operacji za bardzo nie będzie miała apetytu. Tutaj, jeśli chodzi o mokrą karmę, to mamy Fine Food, to ma 95% mięsa i tu są różne smaki. Pierwszy raz wzięliśmy taki pudding i to ma średni bardzo skład, tego nie polecam, ale właśnie z myślą o tym, żeby cokolwiek zjadła, to są takie jakieś nutri drinki dla kota, praktycznie taka woda, tylko jednak żeby była odżywcza. Zaraz sprawdzimy, czy jej to w ogóle posmakuje. A jeśli chodzi o przekąski, to nasz kot uwielbia kosmę, to są takie liofilizowane kawałki kurczaka, tylko no, na razie nie będzie ich mogła jeść, ale z myślą o przyszłości jak najbardziej ona szaleje za nimi.
Przychodzę do Was kilka dni później, żeby dać znać, zrobić update co do Kitku i informuję, że wszystko już jest w porządku. Byliśmy na wizycie kontrolnej i pani weterynarz też potwierdziła. Kitku już doszedł do siebie, już jest fajnie, jest ją widzieć już taką normalną, zdrową, biegającą, mruczącą, bo to, jak się zachowywała po tej narkozie, była tak słaba i ona jest takim kotem, który zawsze mruczy, która tylko wystarczy ją delikatnie pogłaskać, pomiziać za uchem i ona zaczyna bardzo głośno mruczeć, a tutaj nie było nic, ona w ogóle nie dawała, ani nie mruczała, ani nie miauczała, w ogóle nie było, nie dawała żadnych głosów i to było bardzo przykre. Nie mogłam po prostu na to patrzeć. Przez tę pierwszą noc po tej narkozie ja czuwałam całą noc, siedziałam z nią i po prostu zwilżałam jej usta, żeby tylko się nie odwodniła, bo nie chciała nic jeść, nie chciała sama z siebie pić, więc wyczyściłam taką pipetę do mojego serum i tą pipetą jej dawałam kropelki po prostu na usta. Mogliście to widzieć na moim Instagramie, ale wiem, że nie każdy ma, dlatego to już też update'uję tutaj, nie chciałam kończyć tak tego vloga. I chciałam też Wam pokazać, jak nasz Kitku jest słodki, jak się zachowuje, jeśli ktoś się położy na ziemi, bo nasz kot ma takie coś, już kiedyś to wyczailiśmy, że my możemy leżeć, wiecie, na kanapie, na łóżku, na fotelu, gdziekolwiek i wszystko jest w porządku. Ale w momencie, kiedy człowiek położy się na ziemi, na przykład tutaj na tym dywanie, ona bardzo się stresuje, nie wie, co się dzieje i zawsze przychodzi sprawdzić, czy człowiek żyje, czy wszystko jest w porządku. I zademonstruję Wam to teraz. <laughs> Jeszcze się nie położyłam, kocie. Ale już widzisz, jestem na dywanie, tak? Uratujesz mnie? Czy nie? No, co mi się dzieje, kocie? Ratuj mnie. Kto jest taki, kochani? Mój kotełek taki, kochani? Tak. Moje kotełki. Moje kotełki kochane. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się niedługo. Zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Na razie. Pa!
Can the devil show up? If it does, is it real? Do the angels fall? Is there more to the deal?